Tak, gratuluję, otrzymał pan kredyt na 450 tysięcy złotych, rata będzie wynosić jedynie 3617 zł miesięcznie. Proszę pamiętać o regulowaniu terminowo płatności rat i spłaci pan już ten kredyt w 30 lat. Jest to kuszące, ale będę wam płacił 5000 zł miesięcznie. Źle pan mnie zrozumiał, więc powtórzę jeszcze raz. Rata będzie wynosić jedynie 3617 zł miesięcznie. Doskonale wiem, co pan do mnie mówi, natomiast ja wam będę wpłacał ratę 3617 zł miesięcznie plus ekstra 1382 zł i wtedy ten kredyt spłacę w ciągu 13 lat, a nie w 30, tak jak wy mi proponujecie. Tak, zgadza się, ale jak pan będzie płacił tylko 30% więcej, a nie dwa razy więcej, to jak pan chce spłacić ponad dwa razy szybciej kredyt, niż to wynika z umowy? Większość ludzi myśli, że musi dwa razy większą ratę płacić, żeby spłacić kredyt dwa razy szybciej, a tak to nie działa, bo przy dzisiejszych kosztach kredytu rata